Witam serdecznie. Wszedłem sobie do garażu pokoptować jakieś drewko do pieca, jakieś tu odpady, coś, co wiem, że już raczej do tych uli może nie. Za specjalnie nie wykorzystam, ale ja tu nawet jestem taki, że ja wiem, że ja takiego kija jestem w stanie wykorzystać, bo ja go po prostu mogę gdzieś użyć go jako korka, nie? On już jest suchy i w ogóle. <laughs> No ale w dupie tam. <clears throat> Ja tam nie jestem pazerny, nie? Że mam kija. Będę chciał tych kijów, to sobie załatwię lepsze ze śliwki czy z czegoś, to będzie przynajmniej kij. Nie? Będzie kij, a ja się stąd śmieci pozbędę. No i tyle. Słuchajcie, ja widzę, że tak goni mnie ten temat, goni mnie. Wszedłem, wlazłem na tego, na, na Facebookianów, nie? Ja te grupy mam, nie wiem, chyba wszystkie. Albo zdecydowaną większość. No i ogólnie <clears throat> ten Facebook też jakoś tak badziewnie działa, że to jak masz mnóstwo tych grup, to wcale te wszystkie grupy ci się nie pokazują, tylko te, na których się udzielasz. A no, a ja coś nie, nie wszystko potrafię sobie ustawić na tych grupach, potem nie jestem, zapomnę, jestem tylko na tych grupach, co mnie interesują jakieś tematy, nie? W tej chwili to jest głównie właśnie pszczelarstwo, nie? Pszczelarstwo mi się pokazuje, pokazują mi się reklamy, pokazują mi się stary dom z Bali, taki remont, taka grupa, nie? No to niektóre rzeczy mi się pokazują, niektóre nie. No dobra, mało ważne, ale na tym pszczelarstwie temat był taki. Ogólnie coś tam o ustawianie pszczół na zimę, zimno, ciepło, nie? Zimno, ciepło, ustawianie pszczół na zimę. Uważam, że jeśli trzymamy na zimno, czyli tu jest wylotek, nie? To rzeczywiście tak myślę, że lepiej rodzinę raczej mieć trochę bardziej po środku ula ustawioną. Może. Nie? Albo preferowałbym na przykład, że ja mam ustawiony, yy, że tam jest wschód, tam jest zachód, to jest tak, nie? Południe, tak idzie, nie? To ta ściana jest ogrzewana, no to, że to na zimno i teraz tak, nie? Do tej ściany tu bym przykleił te ramki. Ja mam ustawione odwrotnie i widzę, no nie, nic nie widzę, ale być może właśnie na wiosnę one będą miały lepiej, nie? Bo tu będzie te słońce teraz dłużej, dłużej, nie? I tu będą, nie, sobie, nie? By robiły ten czerwik, to widać po pszczołach. Yy, dlatego, no tak sobie myślę, że tak by było lepiej. Yy, ale że ten ul jest zakrywany trochę innymi ulami, to tam mówię, pal go licho. Dzisiaj go oglądaliśmy zresztą. No ale dobra, ja uważam, że jak jest na zimno, to wtedy najlepiej Tu centymetr półtorej otworzyć. Tak jak na przykład ja mam szmatkę, no to tu bym otworzył. To ja chyba wydaje mi się, że to by było lepsze ustawienie. Ja mam tą rodzinkę, tam jest zdechlak, <laughs> słuchajcie. Tych pszczół tam jest, wszystko jest, ale to jest nieduża rodzinka, więc w dupie tam. Może mi odbije palma, to przestawię, ale wątpię, ona już tak będzie stała. Nie? Niech tak stoi. Ciul tam. Bo ja uważam jedną pewną rzecz, że jeśli my pszczoły chcemy ustawiać do zimy, to my to robimy w połowie sierpnia. Wstępnie. I wsio. I tak mają stać. Z grubsza. Nie? Ale chodzi o to, że wysoko ogólnie już jest w ulu. I one zaczynają się odpowiednio przy, przy, przygotowywać, nie? Jeśli chodzi o nasze, tak. Wielkopolskie to jest w ogóle co innego, tu to, to będzie co innego, nie? No ale to, to jest na zimno. Ja to mam tendencję do trzymania na ciepło, bo ja uważam, że to... Yy, na ciepło jest jakby pszczołom lepiej, szczególnie mniejszym rodzinom. Nie? Te duże rodziny uważam, siedmiu-ośmioramkowe, lepiej jakby były poustawiane na zimno. To uważam, że tak by było lepiej dla nich. I wtedy otwarte, tak jak tu mówię, tu, nie? Żeby ten wiaterek, który wpada, popatrzmy tak, że wpada tu wiaterek, to on przechodzi na te ramki, tak tutaj przez, przez ramki przechodzi ten wiaterek i tu by uciekało. I by się robił wtedy od wylotka tu taki ciąg powietrza i by było dobrze. One by się tu, nie? Tu, tu by tu, do ściany wtedy by uciekły, tu do, nie? Ale tu by im ten wiaterek je przewiewał i wtedy duża rodzina ma lepiej. Ja to się powtarzam, bo ja to kiedyś opowiadałem na tych pierwszych filmikach, ale to było siedemset pięćdziesiąt filmów stąd około, nie? No. <laughs> No to tak, nie? A na ciepło? No to teraz chodzi o to, że na ciepło, nie? Na ciepło. I teraz jak tu mamy wylotek na ciepło, tu, to tu siedzą pszczoły i ten wiaterek musi pędzić tu, za pszczoły i wtedy dopiero tu tworzy komin, za nimi, nie? I tu może być otwarte, nie? Tak, na maksa. I co dalej? No i co ja jeszcze chciałem tak powiedzieć też, że co, aha, że to ciepło, które tu idzie, to ciągnięte tym ciepłem, które, to ciepło, no powietrze, zimą zimne nawet też, nie? Które tu wpada, to te pszczoły, które tu tworzą swoje ciepło, idzie do góry i wtedy się robi tutaj ciąg co każdą uliczkę. I w zależności od tego, ile tu ciepła się produkuje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to tak tu wpada. W zależności od siły rodziny, tak wpada tu powietrze. Dlatego No. W rzeczywistości uważam, że i tak można trzymać pszczoły, i tak można trzymać pszczoły. Zdecydowanie wolę zabudowę ciepłą. Chociaż coraz częściej mam wizję, że te silniejsze rodziny to powinienem sobie przestawiać właśnie w sposób, że na zimno. Ale to tylko w momencie, kiedy trzymamy same nie duże rodziny. Tak. Zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie, w przyszłości, bo w przyszłości może się to zmienić. Jeśli faktycznie ten kwasior zacznie działać i będzie on u mnie działał minimum trzy lata, to ja pszczoły zrobię. Nie, że będę miał nawet dwie pasieki czy trzy, ale one będą miały właśnie, że już będą na przykład na zimno, ja będę je robił też niektóre na przykład. Zobaczymy. Nie? Zobaczymy. I wtedy będę robił inaczej też, jeśli będzie większa przeżywalność moich pszczół. To będzie oznaczać jedną rzecz, że rodziny po prostu będą yy, mniej dzielone, prawda? Większość, tak, będą zachowane duże struktury rodzin, więc tak, to będzie co innego, to będzie tylko wymiana matki, przerwa, taka sród i ewentualnie coś tam jak nie wypali i tyle. Nie? Tak, dlatego słuchajcie, to będzie historia na całego. Mm. No i o to chodzi, nie? Z tym. Z tym, nie? Wydaje mi się, że w ciepłej zabudowie, jakbym tu otworzył z boczku centymetr, nie? To tak robił taki pan ten, co pokazywał pszczołę olbrzymią. To mówił, że tu otwarte znowu. I to też by się robiła taka cyrkulacja, że ta rodzinka by była bardziej przewiewna. Nie? I to wtedy jak jest duża rodzina i, i robi syf, to wtedy on nie? Inaczej. Ja widziałem, że ludzie mówią, że nie robić przeciągu, nie? No. No to wylotek na dole jest otwarty duży, nie? U mnie. W niektórych ulach no jest mniejszy, w niektórych większy. Szczerze mówiąc, ja nie zauważyłem specjalnej jakiejś różnicy między tym. Wydaje mi się, że te pszczoły ja, no, nie kiszą się tak, jak mają wylotek, tak jak gruba deska jest, czyli ten krawędź, nie? To z takiej deski nawet. Nie? I w dupie. I na tym stoi korpus. I wsio. I wtedy tam jest wysoko. Nie? I wtedy jest lepiej. Uważam, że jest lepiej niż takie niskie. Ja nie wiem, dlaczego y, ten y, facet, u którego ja tam zacząłem te pszczoły, to on miał takie niskie. Jakieś takie. Nie? Tak. No i uważam, że na górze, na górze, na moment y, właśnie później, to otworzyć narożnik, nie? Ja otwieram ten narożnik, że się otwiera taka przestrzeń u góry.
Mniej więcej tak, taka, że taka dziurka się robi, może mniejsza nawet, nie? Że chodzi mi o to, że wylotek może być duży i wtedy to jak jest małe u góry, to nie robi się taki mocny przeciąg może, nie? Tak, czyli ta dziura u góry musi być nieduża, nieduża. Powiedziałbym, że nawet taka, taka, mniejsza, nie? Taka, taka nawet. To wystarczy, że to przewentyluje ten ul, nie? Albo otworzyć dwa narożniki, delikatnie. Nie tak jak u mnie, to ja tam sobie naginam ten dywan jakoś. No. Ewentualnie zastosuję tak, tych dywanów mam mnóstwo, że y, jak ta rodzinka będzie już, nie, się tam kisić, to na początku będzie z tą szmatką, a jak już później będzie się robić, że będą się zbliżać obloty, tak będę czuł, nie? U mnie to są okolice dziesiątego marca, Dnia Kobiet, czy jakoś tak, nie? No, czy były dziesiątego marca? Hmm. Około Dnia Kobiet, to zawsze tak przypadało. No. No to wte, wtedy co? Wtedy jeszcze tak wygnę ładnie dywan i w ogóle taki jakiś tam puszysty i położę na samą szmatkę, która będzie na tych pszczołach, nie? Żeby one miały trochę cieplej tam, gdzie są. Tak. No i trzeba będzie później, jak już pszczoły się oblecą, to trzeba będzie zmienić szmatki, nie? To jest podstawa. To ja zawsze zmieniam wtedy już szmatki, jak już pszczoły się oblecą. Nie, że tam latają i że już widać, że on, ja widzę, że one tak, nie? W tym roku to było jakoś tak dupy, tak sucho było, nie? Nieprzyjemny był rok dla pszczół, ja to widziałem. Ja to widziałem, że pierwszą podstawową rzeczą, którą się działa, to, to w tym roku było to, że hmm, jakby kwiaty czekały na pszczoły, nie? Coś takiego się działo. Ja widziałem to, że mm, bardzo dużo roślin, które lubią suszę, bardzo szybko zaczęła kwitnąć, albo na przykład bardzo szybko niektóre rośliny przekwitły, ja miałem wrażenie, bo po prostu było sucho, nie? Więc tak wyglądało te przedwiośnie. Z lepiężnika bardzo słabo nosiły pyłek. No, niewiarygodnie słabo. Dopiero później z przebiśniegu trochę ruszyły. No. To ten lepiężnik mam najpierwszy, nie? To on czeka na pszczoły z reguły. Ale wcześniej, ale rok wcześniej, co było bardzo miodowo, to lepiężnik miał piękne kwiaty, było mnóstwo kwiatów i, i pszczoły na niego latały od razu. Tam było pięknie się działo na tych kwiatach. Tam ta cała łąka to była w tych lepiężnikach. Więc yy, naprawdę, wtedy był rok, nie? Że od samego początku widziałem, że po tych roślinach, po tym wszystkim się dzieje dobrze. Dlatego zawsze można coś zauważyć, nie? Po tych roślinach i tak dalej, i tak dalej. Po samych pszczołach, no to też to widzimy. Nie? No, więc tak to jest. Słuchajcie, ten warszawski mnie męczy cały czas. Gdybym miał tutaj deholca, zaraz bym tutaj coś na pewno dzisiaj jeszcze ukręcił. Ale no na razie chyba musiałem się wybrać do tartaku.
Tak, zrobimy to. Może w sobotę. Pojedziemy do tartaku i będziemy, albo będziemy jechać na warsztaty jeszcze, nie wiem co to będzie, słuchajcie. Z tymi warsztatami, bo to by trzeba było uderzyć w warsztaty. Tam zobaczymy, jak kuszkę uwiązali, bo ja tam, no, wią- zaczęliśmy wiązać kuszkę i zaczęliśmy wiązać od, od góry, tak, nie? No, ten, ten cały wałek to pominęliśmy, tylko tak zrobiliśmy tyle i już to, to zagięcie moje wchodziło. No. No i zrobiłem z nich do tego załamania, nie? Tak. Ciekawe, nie? Co dalej tam ukręcili z tego drutu, czy im starczyło tych gadżetów? Nic nie dzwonili, nic ten. Nie wiem, nie? Kuszka wychodziła. Ja, no, ogólnie uważam, że y, kuszkę jak robimy ze słomy, y, to trzeba używać taki drut. Ja myślę, że najlepszy drut to by był taki, co w ogrodniczych są zaplecione takie zielone druty na takim kijku, jak nasza beleczka. U mnie da się to kupić w takim rolnasie jakimś tam, sklep ogrodniczy, zrobili market, mają wszystko i mają taki drucik i on do kuszki. Jak chcemy wiązać kuszkę, to wtedy drut taki. Nie ten, bo ten, co ja używam do kuszki yy, trzcinowej, no to fajnie, jak on jest konkretny, więc ten od pastucha taki, typowy od pastucha może być. Ale tak to musi być taki, to musi być chudy drut, bo ja im zacząłem pokazywać, nie, no to tą, tą słomę tam szyłem naprawdę aż za ostro, nie, tym drutem, bo to trzeba było mocno spiąć ten drut, nie, i na tej słomie było ciężko. Mimo że robiliśmy wałka, nie, też fajnego. Fajnie szło. No to tak. I to by było to zimno na ciepło, a ja nie wiem, może nie do końca, na, na tym filmiku, co kiedyś opowiadałem, to ja więcej coś tam nagadałem. <laughs> Teraz to po prostu, no, co ja mam powiedzieć? I, bo co ja mam powiedzieć? Jeśli ja twierdzę, że pszczoły powinny być z grubsza ustawione na zimę w połowie sierpnia, nie? A najlepiej tak już, ja uważam, u mnie to, no, w początku sierpnia to najlepiej jak już ładują ten duży korpus i mają już pusty na dole, że mogą z niego na niego sobie zaraz chodzić. I wtedy te całe sierpniowe futrowanie tym cukrem, w tych dziewięćsetkach, to to wszystko przeżarte było na czerw, nie? To ja tam, no, wrzuciłem. sto kilo wrzuciłem w te pszczoły. Takiej rzadkiej zupy. No to tak. No to ja robiłem tak, tak, że te moje cztery wiaderka rozlałem na raz, nie? Tam na filmikach. Po tej dziewięćsetce na rodzinkę. I no i ogólnie, no co? No te pszczoły za dużo nie odłożyły u góry wianka. Wcale tak. Tyle, tyle z tych dziewięćsetek, a czerwiu narobiły dużo. A później zacząłem lać, nie? Coś tam łączyłem, te łączanki, to one tak z tym czerwiem tam zrobiły ten ostatni czerw, to było widać. I tej pszczoły, ja nawet dzisiaj oglądałem te ule i otwieram te szmatki i mówię, ile tych pszczół tu jest.
Nie? Dzisiaj zacząłem otwierać szmatki i mówię, ale dzisiaj jest dzień, że siedzą w tym ulu, tak jakoś siedziały w sumie. Dopiero się ruszyły, jak ja zacząłem tam odsklepiać i tak dalej. To było widać po pszczołach. Ale tak to one jakoś tak siedziały w ulu i było tych pszczół naprawdę dużo. I na pewno jeszcze było w locie, bo latały, nie? Normalnie na pyłki w ogóle, czyli pszczół ileś jeszcze było w locie. Tak, ta pszczoła, co tam pewnie pędzi po tych kwiatach, to nie wiadomo, co to będzie, ale pszczoły w ulu było ładnie. Ja byłem dzisiaj zdziwiony. Nie wszystkie, no te mniejsze rodzinki tam coś tam widziałem tak mniej tych pszczół, no ale to i tak okej wyglądało, nie? A w niektórych rodzinach, no to mono, siedziało tej pszczoły, bym tam otworzył, no to ale one tak siedzą inaczej, te pszczoły już. One tak siedzą, takie jajo robią, nie? Że jak otworzymy tu ramki i tu ramki, no to one tak zbite są jakby po środku, nie? Tych, po środku tu, nie tu, nie? Tak jakby w Wielkopolskiej, tu siedzą. Wtedy jak tak siedzi rodzina, to jest fajnie, fajnie. I ta góra jak jest zalana na całego, no. Więc mi się dzisiaj podobały pszczoły. Poprzerabiałem jeszcze te ramki i tak dalej. Tam mi zostało jeszcze osiem uli do czegoś takiego. No zobaczymy, jak tam będzie z tymi ramkami to wyglądało dalej, ale jeśli na przykład będę, y, uwa- na przykład mam tam gdzieś taką rodzinkę, bo teraz, teraz kwestia może jeszcze wyniknąć taka. Jak przychodzą pierwsze chłody, nie? Osy przestają latać. W ogóle. Tak? To jeszcze mi się zdarzało coś takiego. To jest ważne w sumie. Dopiero teraz o tym mówię, nie? To jest ważne. Że na tylnej ścianie od zewnątrz siedziały pszczoły i ich siedziało taka garść. Nie? No to po prostu coś nafikałem na samym końcu, że dałem im do poprzekładania. Wszystko fajnie siedziały i w ogóle, ale za wąsko znowu je zrobiłem, nie? No to po prostu trzeba im dodać tą ramkę, tu i tu. Trzeba to zrobić, nie? Jakoś tu spróbować wetknąć, a jak nie idzie, bo jest za dużo ramek, no to trzeba jednak, nie, ul pod, pod ten, no to nawet można tak tu ramkę wsunąć. Nie, na dół już ją z góry tu jakoś ułożyć, żeby po prostu je osłonić. Już nie chodzi o to, żeby im dać żreć, bo to nie musi być na tych ramkach żarcie, tylko chodzi o to, żeby je osłonić. Takie ja mam wrażenie, bo zdarzyło mi się to kilka razy już od czasu, kiedy robię te pszczoły, że je tak z czasem po prostu za bardzo zwężyłem, nie? No. I trzeba im tak, albo to, czego nie zdążyły przenieść u góry coś, bo żeśmy pokombinowali, nie? To no. Coś, coś trzeba y, zrobić, bo mi się nawet tak zdarzało, że jedyny osyp w całym ulu to był z tego tyłu. A na przykład ja widziałem jesienią, nie? Jak coś tam właśnie otwierałem, czy coś tam grzebałem, nie? Jeszcze na sam ten koniec, to No, to co? To widziałem, że te pszczoły tam były osypane tylko tam, nie? Tylko te pszczoły były osypane. Więc one już nie przeszły sobie pod ramką nic, tylko one po prostu tak grzały, nie? Tą kulkę i tu, nie? Aż. No i po prostu zmarzły, nie? Nie dały rady, więc uważam, że ramka, starsza ramka jest bardzo ważna. Taka starsza ramka ciemna, dlatego dobrze, że kilka takich mam i będzie ok. Nie? Będzie ok, będzie dobrze. Nawet mam miód, bym w nią wtarł miód, patrzcie, miód. Taki z degustacji. Nie? Z degustacji mam miód. Ten to chyba nawet nie jest otwarty, słuchajcie. W ogóle nie był ten otwarty. Ten widzę był otwarty, na pewno, nie? No, więc wygląda to jak to wygląda. Mm. Się rozwarstwił ten jeden. Tu się zrobiła kaszka, a u góry został wybrany, nie? Tylko ten taki płynny. Też świetny. No tak. Zobaczmy, ile tam gadam, bo za chwilę trzeba iść do domu. Dobra, pięć minut. I co dalej z tymi pszczołami? Z tego, co dzisiaj obejrzałem te dziewiętnaście rodzinek dzisiaj włożyłem kwas. Nie? To tak patrzałem, albo tam coś ten, nie? A to widziałem już po pszczołach, co, o co chodzi. No to te górne ramki są praktycznie zalane są całe i zabite są całe, nie? No to one właściwie zaczną gdzieś od dołu. Tu, tak, Wielkopolska, powiedzmy, nie? Zaczną gdzieś tu. No jak one zaczną czerwić, to gdzieś tu. Ale to różnie. Ale to widziałem po zdrowych rodzinach, te, które wyszły w tym roku, to tak zrobiły. Tak właśnie zrobiły, jak pokazuję. Nie? No i zobaczymy, jak będzie na tym, po tym kwasie, jak mi na przykład zrobi tak dwadzieścia coś rodzin, nie? To będzie happy hour normalnie. Happy year, o. <laughs> Tak, to by tak było. Prawda? Że, że to by się wydarzyło i, i wtedy by, byśmy już tak nie, ja bym już tak nie dzielił wtedy pszczół na maksymalnie. Tylko bym starał się zrobić z każdej rodziny jedną nową. Na te warszawiaki moje, na te wszystkie graty tam, ale na warszawiaki bym je wsypywał po prostu. Coś bym kombinował, że na tych ramkach bym sobie zasiedlał od razu. Jeszcze nie wiem, jak ja to będę robił, ale no nawet jestem w stanie Wielkopolską pokroić i tu powkładać. Już, od razu, te góry chociaż. Albo naprzemiennie, nie? I normalnie będę robił, prawdopodobnie będę kombinował tak, że ul wyniosę, nie?
A na miejscu zostawię nowy ul z tymi ramkami, że te pszczoły się nalecą i na matecznik. I tak będę kombinował, że jak będzie matecznik na wygryzieniu, to odwalę im takie coś. Taki numer im zrobię. I ta cała pszczoła lotna zrobi mi ten ulik, nie? To będę kombinował na przykład tak z warszawskimi, żeby zasiedlić te warszawskie. Nie wiem, nie, nie wiem. W tej chwili nie wiem, co ja <laughs> będę robił w przyszłym roku tak naprawdę. W tym roku to dzieliłem te pszczoły ostro. No nie, roz, rozpieprzałem rodzinki i to w tym roku wychodziło to bardzo mizernie, ale dwa lata temu wychodziło to rewelacyjnie, takie coś wychodziło. No ja byłem w nadpodziwie. A w tym roku były inne jakieś problemy z pszczołami, miałem dużo posiepanego czerwiu. Tak, kupne matki, co kupiłem to... No ja nie jestem w stanie powiedzieć, może to była i wina tutejszych moich warunków, które ja stwarzam i które są, nie? Ale z moich rodzinek to mi się zdarzyło, że miałem takiego posiepanego czerwiu na dwóch rodzinkach, to że było mocno, nie? Że była już katastrofa. No ale tu na, na ja byłem zdziwiony, no bo tak, bo ja potrafiłem zrobić różne rodziny, różnie to się działo, a ta motylica to, jak weszła mi motylica, to ona tych ramek tak nie zeżarła, że zeżarła od razu, wiecie, mm, że zeżarła, że cały plaster był wyrzucany. Tylko na początku się gdzieś tworzyły takie ścieżki, to było widać, nie, że to motylica, to było widać. Już później wiedziałem, że to motylica, ale ona nie robiła czegoś takiego, że cały czerw był do wywalenia, nie? Cały, po prostu cały, cała ramka, cała. No patrzało się, ja patrzyłem na te ramki tam, nie? Bo ja w nich grzebałem i tak dalej. Ja nie widziałem tam, żeby tam była jakaś waroza. Raz w jednym ulu zacząłem grzebać, w moim, co tam przesypywaliśmy go, nie? <laughs> Na te płytki. No i tam były misje z tą matką. No to no to tam coś grzebłem i, i na pół ramki wyciągnąłem jedną warozę z pszczołą. Taką, nie? Co tam, no. Więc tak to wygląda, słuchajcie, ja nie wiem, nie? <laughs> Ja nie wiem. No i dobra, no to, no to tam miałem te kupne jakieś z netu, no to były zeżarte od razu okropnie. Nie? No. Masakrycznie. I nawet jak rodzinki trwały się dłużej, dłużej im pozwalałem być, to nic to dobrego nie przynosiło w ogóle. Jeszcze gorzej było. Nie? A gdyby było dużo war... A przecież robiłem ten kwas, tak? No. Ja no. To ten kwas jest, no nic nie pomagał. W tych niektórych rodzinkach, co były tak mocno, nie? Przesiepane, więc uważam, że no, no, w mojej pro-, no, jeśli to jest wina produkcji matek, nie? Jakieś tam, że coś z nimi jest nie tak, na przykład, powiedzmy, no to u mnie też się to zdarzało, więc no, nie?
Ta A M M to była dobra pszczoła. Nie? Tylko ją tam motylica mi chapła. Ale to był objaw motylicy. Ja teraz jestem w stanie to stwierdzić. No nie? I pojechała na niby grzybową, potem była ubita. No ale te pszczoły i tak po niej były jakieś takie dziwne. Ja nie wiem, czy bym chciał te pszczoły <laughs> tak naprawdę z powrotem, nie? <laughs> No, na razie się bawimy w to, co się bawimy teraz. Jest fajnie, nie? Mam tych żółtych pszczół dużo. Mam... Tak, cegiełko się udało, nie? Z grubsza. Mam chyba trzy matki, mam cegiełko. Mam trzy matki, a trzy, raz, dwa, trzy. Trzy mam, że córki, dwie mi nie wyszły. Nie? Jego tamte córki, czyli jego jakby F dwa, nie? Co sprzedaję. Czy jakoś tak, nie? Tam. No, no to tak. I jedną tą kupną, nie? No. I tą już unasienioną, co się udało ją mieć i ją mam. Nawet próbowały robić tam cichą wymianę i tak dalej. Ale to nie, one same zgryzły tą cichą wymianę, albo ta matka zeżarła tą cichą wymianę. Nie? Nie wiem. Ale to nawet ja, ja bym prawie dał dupy. Prawie, nie? A ona po prostu, ja widziałem, że ten matecznik zeżarła. A ja wyciąłem dwa, a trzeci został ukryty taki. Był schowany tak, nie? A ona go zgryzła. Ja spojrzałem później, patrzę, zgryziona. Mówię, może jeszcze nie będzie. I spojrzałem później i była, nie? No i ta matka jest cały czas, wszystko jest w porządku. Więc, a i córkę po niej też sobie zrobiłem w jakichś szalonych okolicznościach, ale się udało i te pszczoły są, nie? Tak. Mi o dziwo, coś też wyszło w tym roku, że też bardzo żółte, nie? Bardzo, ale to chyba moje jakieś. Ja, ja tam popieprzyłem sobie te mateczniki, to wszystko, to ja sam nie wiem, co ja miałem w tym ulu już, nie? <laughs> Bo ja to jak zacząłem podkładać w tym roku, to tam, nie? Czasami to ul tak dostał jeden matecznik, drugi matecznik, nie? I jeszcze z lokówki coś podkładałem. I to wszystko przyjmowały tam, nie? Potem te matki potrafiły się nawet w tym ulu y, same zgryzać, nie? <laughs> Same się poredukowały. I zrobiła się ta najsilniejsza. To też jest jakaś metoda, że te pszczoły, nie? Między sobą trochę się wyselekcjonują. Bo możemy położyć kilka klateczek i na przykład pszczoły lgną do trzech. A reszta nie. No to ta reszta, ja uważam od razu wstępnie, że coś jest z tym nie tak. Bo już ten nawet nikły feromon, nie? Młodej matki jest jakiś, nie? Niedziałający na te pszczoły i to jest niedobrze. Tak, w roju na przykład matka jest nieunasieniona, a one do niej pędzą niesamowicie, nie? Na przykład też tak się dzieje. No dobra, no. I to było też taki gadka też z podsumowania trochę sezonu. Że się nabawiłem z tymi pszczołami na sto dwa.
I gdybym rzeczywiście y, y, nie stwierdził faktu, że to jest choroba grzybowa, nie? Tylko od razu zaczął patrzeć w ogóle na inne aspekty, to, to, ja, to ja bym zrobił szybciej. No jednak y, ja powiem wam, że Facebookianie, co niektórzy to są tacy, że pomogą. <laughs> Nie? Po, pomogą. I na szczęście ogólnie zna, znalazły się ze dwie osoby po długich moich tam, nie? Walkach w tym wszystkim, że powiedzieli, że to nie jest grzybowa, że to są inne rzeczy. Ty patrz na inne rzeczy. I zacząłem szperać po tych ulach, no. Się okazało, że motylica, no ale... No miałem w tym jednym uliku tą warozę, co mówię, ale po przesypaniu na płytki wcale im nie dałem kwasu, bo nie chciałem ich zmulić, nie? Powinienem zrobić wcześniej kwas, a później przyżyć na płytki. No ale no dobra, jak zrobiłem, tak zrobiłem. I one w ogóle nie miały kwasu i była waroza na przykład. Nie? Dlatego ja wiem, że jeśli gdzieś nie zrobiłem kwasu, to mogło się okazać, że to było przez warozę coś posiepane. Ale to też nie było tak posiepane, nie? Jeszcze w tym roku to nie było tak posiepane, że było zażarte, nie? siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent czerwów wyniesione. No to, to taki rok to i tak nie był warozowy, bo ja bym po prostu tą... Jeśli tak by było, że tak by waroza zażarła mi pszczoły, no to ja bym widział tą warozę na tych pszczołach. Zwyczajnie, to już by było tak dużo, że ja bym widział po kilka sztuk na pszczołach, tak jak niektórzy pokazują zdjęcie na Facebooku. Że tam naładowane. Nie? Tej warozy, że można ją liczyć na pszczołach, na, ram, na ramce. No to to wtedy jest słabo. Już z pszczołami. No i to by było to wszystko. Życzę miłej pracy pod już koniec tego sezonu. I miłej nocy.